Wczoraj Manchester United zremisował u siebie z F C Burnley zero do zera i drużynę Manchester United w tym momencie od takiego Burnley dzieli, dzielą cztery punkty. Myślę, że to dobry moment, by zastanowić się nad tym, co Jose Mourinho do tej pory wykonał, jaką pracę w Manchesterze United, czy mógł coś zrobić lepiej, czy mógł coś zrobić gorzej i dlaczego tak naprawdę, powiedzmy to sobie śmiało, jakiegoś przeskoku jakościowego pomiędzy nim a Moyesem lub Van Gaalem to niestety nie widać. Spójrzmy najpierw na samego Jose Mourinho. Ostatnie czterdzieści cztery jego spotkania to dziewiętnaście zwycięstw, dziewięć remisów i szesnaście porażek. Jakby pokazać to zestawienie bez mówienia, że to jest wielki Jose, the special one, no to ktoś by pomyślał, że to są liczby jakiegoś średniaka niewiele lepszego od Besnika Haziego. Tym bardziej pamiętajmy, że on nie trenował ogórków, on trenował Chelsea i trenuje obecnie Manchester United, gdzie zarówno budżety transferowe, jak i kadra no, stoją na bardzo wysokim poziomie. Spójrzmy jednak na jego dokonania w samym Manchesterze United, bo to nas interesuje najbardziej i na to powinniśmy zwrócić najbardziej uwagę, jeżeli chodzi o jego ostatni epizod. Rozegrał szesnaście spotkań do tej pory, dziewięć z nich wygrał, trzy zremisował, odniósł cztery porażki, więc teoretycznie nie wygląda to źle, ale no niestety trzeba się przyjrzeć, z kim wygrywał, z kim przegrywał, z kim tracił punkty. Zacznijmy od pozytywów. Ważne zwycięstwa w karierze United Jose Mourinho to jest na pewno pierwsze zwycięstwo i pierwsze trofeum cztery, przepraszam, jeden, dwa do jednego z Leicester City, czyli Community Shield. Wygrane jest trofeum mimo wszystko z mistrzem Anglii. Nikt wtedy nie wiedział, jak ten mistrz Anglii będzie w tym sezonie grał. Wyglądało to dobrze. Na pewno cztery do jednego z Leicester, kolejne zwycięstwo w lidze po dwóch ligowych porażkach, które przyszło, bo znowu no, był to bardzo ważny sygnał dla, dla kibiców, że drużyna ma potencjał, jest w stanie grać. Pamiętajmy jednak, że, że Leicester w tabeli ligowej jest od Burnley w tym momencie o jeden punkt lepsza. Czyli no, też nie jest to czymś, czym można się jarać, ale zwycięstwo było na pewno ważne i moim zdaniem najważniejsze z tych zwycięstw to jest jeden do zera z Manchesterem City, ostatnie pucharowe zwycięstwo, bo gdyby tam przegrał, to myślę, że byłby kompletny dramat i tutaj w ogóle nie byłoby o czym dyskutować, jeżeli chodzi o Mourinho w United, to, był, to byłaby po prostu tragedia. Ważne porażki. jeden dwa z Manchesterem City w lidze, u siebie porażka z największym rywalem, to musi boleć, a jeszcze bardziej musi boleć porażka zero do czterech na wyjeździe z Chelsea, również e, nie tak dawno temu. Pogrom, masakra z drużyną, a o tym sobie jeszcze powiemy, różnica między Conte a, a Mourinho. Jeżeli chodzi o inne wpadki, wspomniany zero zero z Burnley, jeden do jednego ze Stoke, oczywiście oba te spotkania zremisowane u siebie i porażka jeden do trzech z Watford.
Watford w tym sezonie radzi sobie dobrze, to prawda, ale mimo wszystko porażka trzy do jednego to jest wysoka porażka jak na drużynę aspirującą do tytułu mistrzowskiego i, i posiadającą w składzie naprawdę wielkich y, piłkarzy. Na plus jeszcze należy tutaj zaliczyć remis wywieziony z Anfield Road. Pamiętamy, że ten remis to nie był taki remis, że tak powiem, wywalczony na, na boisku w stu procentach. Wielkie podziękowania dla bramkarza, ale to jest na plus. To jest wywieziony remis z Liverpoolu. Analizując jeszcze chwilkę to, co United ma dobrego za Mourinho, to czego nie ma. Spójrzmy na siłę ofensywną, bo to, że w defensywie jest dramat, to jest jedna kwestia, ale co się dzieje z przodu? Najlepsi strzelcy. Ibrahimowicz ma cztery gole w dziesięciu spotkaniach, wygląda to nieźle. Pamiętamy, on na początku więcej strzelał. Ten dobry pierwszy okres zespołu, trzy zwycięstwa ligowe, właśnie wygrany Community Shield. Ale jak popatrzymy na jego występy ostatnie, zwłaszcza z tymi trudnymi rywalami, przeważnie jest słabo. Rashford, młody chłopak, trzy gole w ośmiu spotkaniach. No to też o czymś mówi, że to jest drugi najlepszy strzelec w zespole. Mata, dwa gole i jedna asysta w ośmiu spotkaniach. Rooney, jeden gol, dwie asysty w dziewięciu spotkaniach. I Martial, jeden gol, dwie asysty w siedmiu meczach. To kompletnie nie powala. Nie widzimy tutaj gościa, który potrafiłby brać ciężar gry na siebie, strzelać ważne bramki, zdobywać punkty. Umówmy się, ten dorobek bramkowy jest skromny, jest to powiedziane delikatnie. Nie ma tutaj jakiejś takiej petardy Ibra, którego wszyscy kreują na Boga. Wiadomo, to jest bardziej humorystyczne, proszę mi nie ruszać kamery, niż, niż rzeczywiste, patrząc po jego dokonania obecnie w Anglii. To nie jest Ibra sprzed x lat. I teraz zawieźmy się na tym Manchesterze United, żeby sobie powiedzieć o konkretach. Ósme miejsce obecnie w lidze. Ósme miejsce Manchester United po rozegranych, uwaga, dziesięciu występach. osiem punktów straty do Manchesteru City, do Arsenalu i do Liverpoolu. Chodź tu, będziemy mówili o Manchesterze United. Co ty na to? O nie, to nie o tej drużynie, ona jest z dupy. No, czyli osiem punktów straty do, do tej czołówki, to jest dużo, biorąc pod uwagę, że United gubi punkty z fraj- frajersko i nie widać jakiegoś turbo przeskoku jakościowego. Wspominałem też o tych wynikach, że ma dziewięć zwycięstw w szesnastu meczach, ale pamiętajmy, że są to też zwycięstwa w Lidze Europy, jest to też jedno zwycięstwo pucharowe wcześniejsze przed Manchesterem City, nie są to wymagające spotkania, to były obowiązkowe bodajże trzy zwycięstwa, jeżeli tak na to patrzeć. No ale w sumie ze Stoke i z Burnley to też były zwycięstwa wymagane. Argument, który poruszają zwolennicy portugalskiego trenerskiego boga, pomijając to, że z Interem grał dobrze i z Porto, pamiętamy, i że Real wyprowadził, pamiętamy. Nie żyjmy historią.
Że dostał zniszczony zespół po Van Gaalu i tak dalej. Pierwsze. E, drużyna Manchester United nie dostała się do Ligi Mistrzów kosztem Manchester City tylko z powodu bilansu bramkowego, jeżeli się nie mylę, więc no to zniszczenie zespołu wcale nie jest jakoś y, mocno widoczne na przykładzie obu tych drużyn. A jeszcze, jeżeli ktoś ma wątpliwości, że to jest zły przykład, spójrzmy właśnie na Chelsea i Antonio Conte. On dostał rozpieprzony zespół. On dostał zespół kompletnie rozpierdzielony, ma cztery punkty więcej w tabeli obecnie, zaaplikował cztery gole Jose Mourinho i nie wydał w tym okienku transferowych fortuny na piłkarzy. I właśnie te wydatki. Ktoś teraz też może mówić o w obronie Mourinho, że on ma może słabą formację defensywną, może to, ale on dostał worek pieniędzy na zakupy i kupił Paula Pogbę, który jest po prostu kompletnym drewnem, jeżeli chodzi o, o grę do tej pory i umówmy się, no nie ma tutaj elementu, który ratuje Francuza. Jest dramat i on wydał na niego sto baniek. Za te pieniądze można było wzmocnić zespół inaczej. On naprawdę dostał duże pole do popisu, jeżeli chodzi o transfery. Umówmy się też, że kadry to on nie ma złożonej z, z jakichś takich przypadkowych, randomowych graczy, tylko no, jeżeli to byłby ten Jose, który potrafił wy, wykrzesać z piłkarzy siódme poty, że tak powiem, czy wznieść ich na poziom wyżej, to by to zrobił z tymi graczami bez problemu. Moja diagnoza na obecny, obecnie jest taka, że zgodnie z tym, co powiem, powiedziałem we wstępie, różnica pomiędzy nim a dramatem, w, który prezentował Van Gaal czy Moyes wcześniej, jestem mocno zawiedziony, bo ja stawiałem, że Mourinho tę drużynę postawi na nogi dużo szybciej. Nie wykluczajmy, że to się stanie na przykład w drugim sezonie. Obecnie jest to dramat, nie ma przeskoku jakościowego dla mnie, zarówno jeżeli chodzi o wyniki, jak i to, co drużyna prezentuje. Też nie pamiętam, żeby Van Gaal, może po prostu nie pamiętam, mi zaraz przypomnijcie w komentarzach, dostawał cztery do zera z Chelsea przykładowo, ale mówię, no nie przeglądałem wszystkich tych wyników, dlatego jest źle. Jose Mourinho nie jest the special one, obecnie daleko mu do tego, w, jeżeli chodzi o ten pojedynek trenerów, miało być ciekawie, miało być dużo, dużo bardziej zacięty pojedynek pomiędzy Mourinho a Guardiolą. Póki co Guardiola odjeżdża, chociaż też się wpadek nie wystrzegał, ale to temat już na inny odcinek. Ciekaw jestem waszej opinii w tym temacie, dajcie mi znać, co sądzicie. Na pewno będzie wiele osób wspierających Portugalczyka. Ciekaw jestem waszych argumentów jak zawsze. Może któreś z nich będą przekonujące. Ja póki co zostaję przy swoim, że Mourinho jest cieniem samego siebie sprzed kilku sezonów. Gdzie tkwi przyczyna? Tego nie wiem. I to już chyba on sam musi do tego dojść. Dzięki, pozdrawiam, cześć.